Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
No, skąd cię znam, kurde, skąd cię...
Dziękujemy bardzo.
Naprawdę? Z internetu.
Coś y, na Facebooku.
My robimy sobie właśnie teraz nawet transmisję na żywo. Tu ludzie pani serduszka wysyłają.
Tak?
Piszą, ale fajna pani. Piszą, złota kobieta.
Ha, ha, ha. A, złota.
Tak mówią o pani, no.
Y, na mnie za to, że wyszłam za Niemca, nie? To mówili pancia.
No. No.
O.
Bo ja z walizeczką do Niemca, nie?
No.
Ale to był... No, to zginęła mu rodzina cała, Polka razem z dwojgiem dzieci zginęła w wypadku samochodowym. A to była moja psiapsiółka.
Nie sam, nie, to, to są...
Ja już byłam wtedy wdowa
Y...
No.
i za niego wydałam się, nie?
No.
A powiem wam taki, może wiecie, dlaczego nasza królowa Jadwiga nie chciała Niemca i rzuciła się do Wisły?
No.
Jest takie powiedzenie, no.
No.
No, dlaczego?
No właśnie nie wiem, ale słyszałem to powiedzenie.
No, bo to był z Dederowa.
No, on nie, on, on, on udaje, że wie, nie wiedział.
Nie, wiem, naprawdę, wiem.
Tak?
Słyszałem.
No, bo on był z Dederowa.
Wejdźmy może, bo zimno.
No.
No, nie, no ja idę już.
Idzie pani? No dobrze, to wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Zdróweczka, jest pani przecudowna.
Panu, nie? No, a, a właśnie, ja jestem na Facebooku.
Y, No to może pani mi się wpisać, tylko niech pani nie, niech pani nie mówi na głos, bo tutaj ludzie słuchają.
Krystyna Kum. A ja w dupie mam.
Tak? Niech pani wpisze siebie, ja panią dodam. Się zapoznamy jakoś może ten.
No, może przyjedziemy do mnie, nie?
No a jak? Zaprosi pani do Niemczech?
A ja, no i już jest, nawet jest gdzie
Ty, Machon, jedziemy do Niemiec, to pani?
Do pani?
spać.
No.
Do pani?
Pani mówi, że nam po- ten udostępni spanie.
A ja.
Bierzemy kamerę i jazda.
No tak.
Dobra.
Niech pani zapisuje się. Zaraz się tam.
Ja tylko nazwisko, co? Napiszę.
No dobrze, ja panią zaraz znajdę i. I ten, i, i, i ty, no stary. Polecimy se tam, wiesz.
Pojedziemy.
Przygoda.
No tak.
Zdjęcie pani z nami mamy, z panią mamy.
No. O, proszę.
O, pięknie.
Kum Krystyna.
Dobra.
O, i jeszcze niech pan dopisze, że mieszkam Lambrecht, to można dalej.
Już mam, znalazłem panią.
No proszę, jestem.
Już dodałem do znajomych.
Dobra.
Cenia.
Zdrówka.